Trzeba próbować i w czasach dobrych, i w czasach złych ym, przejąć odpowiedzialność za Polskę i prawica ma taki obowiązek. Tylko y, pewnie to...
Ale ostatnio kłóci się z Konfederacją. Mamy tutaj.
No właśnie, to jest pewnie na inną rozmowę, ale to jest tragedia. To, ja, to co ja obserwuję, y, to sukces Nawrockiego, który był wynikiem jednak szerokiego wsparcia ze strony środowisk prawicowych i, i, i Konfederacji, i Brauna, i to, co prezydent Nawrocki mocno podkreśla, pewnej dodatkowej mobilizacji polskiej wsi, że w drugiej turze to było ogromne poparcie.
No tak, i Brauna, i, i Konfederacji.
Cieszę się, że mogłem również wesprzeć pana prezydenta, bo w dużej mierze to na mój apel się odbyło, ale żeby wygrać wybory, pewnie w terminie konstytucyjnym, bo w tej chwili nikomu nie zależy na tym, żeby przyspieszyć wybory. Każdy dopiero szuka jakiegoś pomysłu na te wybory. Natomiast żeby wygrać wybory, to właśnie musi stać się taki cud jedności prawicy, porozumienia prawicy, tych różnych środowisk, zarówno tych dwóch największych, czyli PiSu i Konfederacji, ale również mniejszych środowisk, również te, które ja próbowałem w jakiś sposób animować, żeby były łącznikiem między PiSem a Konfederacją. To, co się dzieje w tej chwili między Prawem i Sprawiedliwością a Konfederacją, to już jest, nie jest zimna, cicha, tylko to jest jawna wojna.
Cała rozmowa dostępna na kanale YouTube Michalina Szymborska.